To, co się dzieje dzisiaj na rynku energetycznym, jest naprawdę niepokojące, tak mówiąc delikatnie. Jeżeli dzisiaj, w zeszłym tygodniu od PWiK Szczecinek otworzyło postępowanie przetargowe na dostawę energii i nastąpił wzrost kosztów o 690%. To jest po prostu no, 7 razy więcej, tak? Czyli jeżeli w Polsce, w Szczecinku obowiązywały podobne taryfy dla przeciętnego zjadacza chleba, i to dzisiaj ona wzrasta siedmiokrotnie, ale to wzrasta dla firm, które obsługują mieszkańców. Tak naprawdę z prognoz, które dochodzą poprzez tam różnego rodzaju informacje z rządu, wiadomo jest, że wzrost kosztów energii jeszcze w tym roku, jeżeli chodzi o konsumentów indywidualnych, ma być na poziomie 15%, w przyszłym roku na poziomie 20%. Czyli widać, że jest duża dysproporcja między poziomami cen, które my będziemy płacili w rachunkach energetycznych jako ci, którzy dostaną rachunek w domu, ale rządzący sobie wymyślili to bardzo sprytnie i oni to przenoszą jakby przez spółki, które produkują, na przykład dostarczają nam wodę i ścieki. Czyli my tak naprawdę jako mieszkańcy będziemy musieli pośrednio zapłacić za to, ale w cenie wody. Oczywiście wówczas taki mieszkaniec powie, no wzrosła woda o 30%, no dlaczego, tak? Co oni tam wyrabiają w tym PWiK-u? Ale te pieniądze, one tak naprawdę nie zostają w PWiK-u. Ta średnia, którą mają zarobić zakłady energetyczne, ona jest cały czas na bardzo dobrym poziomie. Zresztą jak się mówi i się słucha, ile PKN Orlen w tym roku zarobił miliardów, no to już się człowiekowi krew burzy, no bo my wszyscy po prostu zrzucamy się na ten dochód tej spółki, zakupując po prostu paliwo, tak? I to są takie, poprzez mechanizmy spółek nas będzie tutaj będzie obciążało to mieszkańców. W momencie, kiedy mieszkańcy, na przykład firma zacznie tracić zdolność, płynność finansową, wówczas zwróci się do kogo? Do właściciela, czyli do samorządu. Czyli samorząd będzie musiał zareagować, uzupełniając jakby deficyt finansowy. Ale to znowu się będzie odbywało ze środków mieszkańców danego samorządu, bo nie będzie jednej, drugiej, trzeciej inwestycji. I tutaj to jest takie bardzo, bardzo, bardzo sprytne i pokrętne drenowanie kieszeni mieszkańców po prostu, tak? Jeżeli my robimy, jeżeli dzisiaj wiemy, że szczecinecki MEC, a podczas jednej z sesji miasto udzielało pożyczki na zakup węgla, węgiel kosztował tam po 360 zł za tonę, został zakupiony w bardzo atrakcyjnej kwocie za 1190 zł, ale tego węgla znowu nam starczy do około 15 stycznia, w zależności od tego, jaka będzie jeszcze zima. Co będzie dalej? Następne prognozy mówią jasno. Następne ceny, które są dzisiaj oferowane, dostępne na rynku, dla takich firm jak MEC Szczecinecki, to jest 1800-1900 zł. Tylko przypomnę, że ta podwyżka, która już dzisiaj dotknie mieszkańców, to jest 78% w stosunku do tego, co było, ale ona obowiązywać będzie do 15 stycznia około, bo to jest ten węgiel, który został zakupiony za 1190 zł. Jeżeli jakiś szef banku mówi, że węgiel jest, no to ja dzisiaj poproszę tego pana, żeby ten węgiel nam tutaj do Szczecinka dostarczył, no bo to jest po prostu śmieszne, tak? Jeżeli osoba reprezentująca tak no, prestiżowe stanowisko opowiada takie naprawdę dalekie od rzeczywistości rzeczy, no to trzeba konsekwentnie ją rozliczyć i poprosić, my jako pierwsi możemy napisać tutaj jak jeden z samorządów z prośbą o ten węgiel, który jest taki w każdym miejscu dostępny, tak? Także opowiadanie jakichś bajek, że wszystko jest dobrze, trzeba naprawdę odłożyć na bok i nas, mieszkańców Szczecinka, samorząd szczecinecki, naprawdę czeka bardzo trudny, ciężki okres spięcia budżetu. Mamy tą fajną jeszcze sytuację, co najmniej przez rok, że mamy jeszcze, obowiązuje nas umowa z zakładem energetycznym na dostawę prądu na przyszły rok. Jest robiona w tej chwili analiza dotycząca w ogóle oświetlenia, jest też zlecony program dotyczący energooszczędności, także na pewno nie możemy przejść do porządku dziennego i powiedzieć, ok, jakoś sobie tam damy radę i tak dalej. Nie, trzeba patrzeć i szukać tego scenariusza, który będzie mniej korzystny albo będzie niedobry i starać się tutaj możliwie suchą nogą przejść przez ten trudny okres. Ja mam nadzieję, że tak zawsze już nie będzie, chociaż wie pan, to jest tak jak z tą ceną paliwa. Ona została po to tak wywindowana, że nie dlatego, że ona spadnie o połowę za jakiś czas. Spółki obniżą ją nieznacznie, ale pewien, jak baryłka pójdzie w dół, to ten poziom i tak będzie utrzymywany, no bo ta dywidenda, która później może być odbierana przez właściciela, czyli przez rząd, no będzie, jest Jest do dyspozycji przede wszystkim rządzących, ale jest też pieniądzem pozabudżetowym.